Dzień dobry. Zobaczcie, co dzieje się na niebie. Wyszłam dzisiaj 10 minut później. Jaka jest różnica. Ile już tego blasku przedarło się przez chmury. Albo inaczej. Usiadło sobie na chmurki. Wow, pięknie jest. Cudownie. Witajcie w 17 dniu. W 17 dniu letniej mojej przygody w promieniach słońca. Bardzo mi się podoba ten tytuł tej mojej letniej wyprawy. Tak pięknie można zachwycać się promieniami słońca. Dzisiaj, kochani, już trochę więcej radości we mnie. <laughs> Już nawet sama słyszę. Sama słyszę, że w moim głosie już jest inaczej. Tak czy siak, jest lekko po piątej. Wszystko jeszcze śpi. Bo to dzisiaj sobota i mam nadzieję, że długo będę sama na mojej ścieżce, to znaczy się samodzielna, niezależna, o tak chciałam powiedzieć. To nie ma nic wspólnego z samotnością. Ależ piękne niebo, cudowne. Dzień dobry, dzień dobry. Jest bardzo ciepło. Bardzo ciepło. A ja sobie bluzę ubrałam. Morgan, nie jestem sama. Nie jestem sama. Jakieś roboty drogowe, jakieś zapory. Ale jest fajnie. No i to niebo tam z tyłu. Nie wiem, ta strona kamery tak nie oddaje tej piękności. Jest po prostu bajecznie. A to pan już rozwozi gazety. Dlatego tak wcześnie jest. No to już nawet przede mną wstał. Ja jeszcze się budzę. Ale jest, no tak jest piękne niebo, kochani, że ja za chwilę na siebie tam odwrócę. Ale teraz jeszcze trochę tego nieba. A za chwilę słońce się przedrze. No, jeszcze nie tak chwila, ale może ze 20 minut, a może trochę więcej. Przedrze się i już nie będzie tego uroku. A tak jeszcze możemy się pozachwycać. Każdy malarz, który tworzy, nieważne z czego, czy na kanwie tworzy włóczką, czy farbą, czy może plasteliną wylepia.
Żeby stworzyć takie niebo, kochani, to potrzeba, no zobaczcie, jakiego mamy pięknego modela, o proszę. Ale też potrzeba ogromnej wrażliwości, żeby przekładać na płótno. Patrzcie, jaka piękna jedna chmureczka. Na niebie jedna chmureczka. Tak wygląda jak pałac sułtana w oddali. <laughs> Ale mi się skojarzyło z pałacem sułtana. Oj, to moje wędrowanie, kochani, letnie. Te 16 dni, które minęły, dały mi naprawdę, kochani, głęboki wgląd. I ten wszechświat, który daje mi coraz więcej takich mocnych doświadczeń, żebym mogła zrozumieć siebie, gdzie są jeszcze te lęki, gdzie bóle, gdzie coś doskwiera. Ale wiecie, to tak jest. O matka, jakie piękne to niebo. To tak jest, że kiedy mamy jakiś wzorzec i z nim pracujemy, jeden albo drugi, i tak ciągle ciapkamy się ze sobą i <clears throat> chciałam brzydko powiedzieć, sami ze sobą się pieprzymy, to potrzeba nam naprawdę motywów uderzeniowych, żeby coś przyszło, żebyśmy mogli obudzić się w tym doświadczeniu i zobaczyć, czego tak naprawdę, Małgorzato, ten lęk ciągle się pojawiał. Podejrzewam, że jeszcze będzie się pojawiał dla sprawdzania, ale będzie już na pewno inny, na pewno. Bo przez te ostatnie 3 dni, oprócz tego największego doświadczenia śmierci, było jeszcze wiele, wiele pobocznych, które były z tą sytuacją związane. Ja nie chcę o tym mówić głośno, bo to nie jest przyjemne i nie chcecie o tym <laughs> wiedzieć. Nie chcecie wiedzieć o tych wydarzeniach, które się zadziały, a którymi byłam świadkami, bo one nie są przyjemne dla ucha. No i chwała, że nie musieliście tego widzieć.
Ale tak, już w tej drodze transformuję każdą rzecz, która się pojawiła. Dostaniesz tyle, na ile jesteś gotowy przyjąć, więc dawka była zajebiście wielka. Ależ to niebo, no nie mogę się nadziwić, kochani. Nie mogę się nadziwić. Jak dobrze wcześnie wstać, skoro świt. Co tu więcej potrzeba? Można iść się zachwycać i mówić ach i och. Uwielbiam być pod tunelem. Uwielbiam tam śpiewać, krzyczeć, przechodzić z niebieskiego w złote. Robić to domknięcie tego mojego transformującego dwupunktu. Kochani, wszędzie możecie zrobić dwupunkt i na wszystkim. Tam, gdzie znajdziecie dwa punkty, które możecie połączyć. Możecie przejść największą transformację. Wszystko jest zawsze w nas i to my nadajemy znaczenie wszystkiemu. Jedna chmurka, druga chmurka, myk. My po środku, pomiędzy jedną a drugą chmurką. Wskakujemy tam w tę otchłań tego złota, tego słońca, które się budzi, które, zobaczcie, otwiera oczy i daje przecudowny blask, przecudowny. I ja wierzę w to i wierzę, że my jesteśmy tacy sami, że otwieramy oczy i bije od nas blask. Tylko od nas zależy, czym my zabarwimy ten blask. Jaką emocją zabarwimy ten blask. Czy będzie to, o, taka ciemna chmura, czy będzie takie jaśniutkie niebo, które tam, o tam, pomiędzy lasem a tą ciemną chmurą się pojawiło. Od nas zależy, jakie damy zabarwienie wszystkiemu. Jakie te nasze emocje są, jakie będą. Fajny podcast dzisiaj z pięknym tłem. Słońce coraz wyżej. Ile zakazów i nakazów na mojej ścieżce. Ile kolorów i barw. Ile wolności. A ile tej miłości, która jest tak naprawdę naszym stanem naturalnym, powinna być naszym stanem naturalnym.
A to człowiek idąc drogą nabawia się nerwicy, depresji, chorób, dyskomfortów mniejszych lub większych, bardziej bolących lub mniej bolących. Trochę Małgorzaty w kadrze dla zmiany podcastowego wizerunku, <laughs> obrazu. Tak, niech te promienie wpadają dzisiaj do tych zaspanych jeszcze oczu, kochani, jeszcze gdzieś tutaj odduszone, tu odduszone. Ale wstałam dzisiaj z taką radością, z taką rzeźkością, z takim zupełnie innym nastawieniem. Z innym. Chyba jednak pod słonko lepiej, Gosia, wyglądasz <laughs> niż ze słonkiem dzisiaj jeszcze. O tak, żeby się oświetliła troszkę ta buzieńka. Ale jest pięknie. Tyłem, dawno też nie szłam tyłem. <laughs> Kurczę, znowu słuchawki tutaj. Ale wierzę, że się nagrywa. <laughs> Że jest okej. Tak zawsze je wkładam, żeby nie zapomnieć. Z jednej strony słuchawki, z drugiej strony klucz. I jestem szybsza niż włożenie słuchawki do ucha. Dlatego tak czasami jest. Ale jest po prostu dzisiaj cudownie. To jest nagroda za te dwa smutne dni, moje dni, bo one były <laughs> neutralne, ale ja widziałam wszędzie smutek. Jak jest pięknie, kochani. Nawet nie wieje wietrzyk, ani nic, po prostu nic. I ta chmurka kolejna, zaraz wam pokażę. I ta tutaj, która jest oświetlona tym blaskiem. Popatrzcie, jak to pięknie wygląda, po prostu. Bajecznie, po prostu bajecznie. Jest dzisiaj bajka na moim niebie. Bajka. I fajna droga przede mną. Fajna do jabłkowego sadu. <laughs> Nie będę nagrywała całej drogi. Dojdziemy do mostu, czy tam do wiaduktu i zresztą, co ja będę mówić, dokąd dojdziemy, czy nie dojdziemy. Przy takiej pięknej scenerii to się chce iść. Po prostu się chce iść. Chciałoby się tak siedzieć i podziwiać. Przykucniemy sobie tutaj. Jakaś stonka biedronka. Coś tutaj się pojawiło. Stonka biedronka i te piękne kłosy na tle tego pięknego nieba. No cudo, po prostu cudo.
Po prostu cudo. Czasami szkoda mi nawet przerywać, żeby nagrać jakąś rolkę, żeby zrobić zdjęcie. Szkoda mi przerywać tego nagrania, bo wiem, że to tak szybko mija, tak szybko się zmienia. Te chmury tak szybko zmieniają swoje ułożenie, zmieniają swoją barwę. I za chwilę będzie już, zobaczcie, jest tak fajnie ciepło, że para, która wydobywa się z mojej zadymiary, jak ja ją nazywam, rozpuszcza się w powietrzu. Nie ma szansy na to, żeby wyjść. A ja ubrałam dzisiaj bluzę, ciepłą bluzę. Oj, Małgorzata, Małgorzata. Tak, kochani, tak. Te dwa dni, te dwa dni. Ja, kochani, nic nie robiłam, tylko sprzątałam. Cały czas chodziłam i sprzątałam. Wszędzie, każde zakamarki, wszystko. Bo miałam wrażenie, że wszędzie <laughs> może się kryć robak. To było coś, no trudno to nawet opisać, a co dopiero... Trudno o tym myśleć, a co dopiero to opisywać słowami. Tak. Wstałam dzisiaj rano w czystym mieszkaniu, prawie że sterylnym. Oj, <laughs> może dlatego też ta radość jest większa, ale też dlatego, że była firma też ta taka, wiecie, <clears throat> która dezynfekuje, czyści, zrywa kominy, rury i te wszystkie inne kanalizacje. Wyczyszczała z tych białych stworków. Takie to też doświadczenie, mówię wam po prostu. Tyle, że były inne emocje. To nie były emocje strachu czy czegoś, no ale coś we mnie napadło mnie i sprzątałam, kochani, sprzątałam, sprzątałam. Tak jak sprzątam siebie na drodze, czyli znajduję te afirmacje, mówię, znajduję te trochę złota i teraz trochę niebieskiego. Druga chmurka się zajaśniła, kochani. Dwie chmurki, a ja pomiędzy jedną a drugą. Zobaczcie, jaki piękny znak. Gocha, wskakuj między jedną a drugą. Ouch. Robiłam porządki wewnątrz, robię porządki wewnątrz i na zewnątrz. Zobaczcie, kruk. A to zmiana, to transformacja. Zobaczcie, jakie znaki są piękne. Jak tam oświetlają się chmurki, im wyżej słońce. Wow, im wyżej słońce. Zobaczcie, widzicie go tu, tu, o tu, o tu, o tu, o tu. Już zaraz będzie, zaraz będzie. I zaraz to piękne niebo gdzieś się zagubi, gdzieś zniknie. Ale mam przybliżenie na chmurki miałam i dlatego tak o, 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 o tak.
Robiłam te porządki, kochani, w domu. Człowiekowi zapisuje się jakaś cholera paranoja w głowie. Szczerze nie życzę nikomu takiego doświadczenia. Nie życzę. Ale powiał piękny, powiał wietrzyk. Zobaczcie, nic się nie rusza. Nic się nie rusza. A powiał wietrzyk. Jest. Nie mam rozpuszczonych włosów, nie będziecie tego widzieć. Ale nawet nie będę rozpuszczać, bo patrzcie tam, co się dzieje. Jakie dwa światła nadające. Ja widzę dwa, a wam się tutaj zlewa w jedno. Tam właśnie odbija się wschodzące słońce. Pomaleńku. Ależ to są widoki dzisiaj, kochani. Dzisiaj dostałam nagrodę. Nagrodę za te smutasy. Po prostu nagrodę. Zapraszam Was dzisiaj na moją, jak to chciałam powiedzieć, łączną, polno-leśną, nie polno-leśną, polną ścieżkę pośród zbóż. Z tym cudownym widokiem, po prostu cudownym widokiem. Żadne zdjęcie tego nie odda i żaden film, jak się nie jest w środku, w świadomości tych wydarzeń. Na żywo, na żywo, kochani, na żywo. Można tylko dziękować temu uniwersum, że uczy nas uczyć się siebie, o tak. I ta droga, którą idę każdego dnia, raz bliżej, raz dalej, raz na boso, raz w butach. No chciałam powiedzieć raz w deszczu. No nie zdarzyło się, były tylko małe kropelki, ale to nie był deszcz. Deszcz przeczekałam w domu. Chciałabym odwrócić trochę na siebie, ale ten widok jest taki piękny. Przepiękny jest ten widok. I te dojrzałe już kłosy. Piękne. Zrobię trochę wiatru.
Widzicie różnicę już w niebie? <laughs> Jaka jest różnica? I tutaj to czyste niebo. No, prawie czyste niebo, ale wierzę, że te chmurki się gdzieś rozejdą, bo wczoraj było ponad 30 stopni. Dzisiaj też zapowiadają taki piękny dzień. Mówię o pogodzie, ciepły dzień. I wiecie, że wczoraj nie przeszkadzała mi ta pogoda tej ogromnej ciepłoty. Może dlatego, że cały czas sprzątałam. O. I tak idę i myślę, ile ile lat sprzątamy siebie, ile lat ja sprzątam siebie. Tak świadomie, tak świadomie, żeby wiedzieć, dlaczego jesteśmy w jakimś doświadczeniu, dlaczego ja jestem. Co to doświadczenie takie brutalne pokazuje mi, na co ma zwrócić moją uwagę. No i te emocje, które się pojawiają. Bez tych emocji, kochani, nic byśmy nie zrobili. Byłoby jałowo i pusto. Co z tego, że bolą czasami? Emocje bolą, tak, bolą, bardzo bolą. Boli to doświadczenie, które się pojawiło. Dlaczego nie zapamiętujemy tych dobrych, w których się radujemy? Czy w tych dobrych nie ma transformacji? Czy kiedyś sobie zadałeś to pytanie? Czy zadałaś? Dlaczego ciągle pamiętamy tylko ból? Ból, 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 ból. O, jaki fajne słowo, fajnie się wypowiada. Ból. Ból, lęk. Lęk to już taki, kochani, bardziej łagodniejsze. Zobaczcie w wymowie. A ty jeden, tak jak ten kwiatek na tle nieba. W całym tym wszechświecie musisz sam siebie odnaleźć. Po prostu sam. Dlaczego nie wyciągamy lekcji z tych pięknych doświadczeń? Dlaczego o tym pięknym i dobrym zapominamy tak szybko? A to, co nas ukuło, ojojoj, ojojoj, to, co nas ukuło tak bardzo mocno, siedzi w nas, cholera, przez lata. Dlaczego tak jest? Dlaczego ta droga, żeby była drogą transformującą, musi być drogą, która kuje żwirkiem stopy, która każe wdepnąć w gówienko, wbić sobie kolec, rozciąć nogę szkłem.
Poczekamy do pełnego wschodu słońca, kochani, i powiem Wam dzisiaj do jutra. Jutro wyruszam w moją morską podróż. Nie wiem, jak to moje maszerowanie rano zrobić o 4:00. <laughs> Ale nie ma co planować. Trzeba po prostu żyć tym, co jest. Bo jak wiecie, z napisu pod moim wiaduktem nie ma jutra. Jest teraz to piękne i to doświadczenie, które się budzi. Ten nowy dzień, który pokazuje, że wszystko jest takie piękne. Czyż świt nie jest piękny? A ze swoją barwą i kolorem. Gdybyśmy każdego dnia wstawali właśnie z taką myślą, że jesteśmy takim świtem, który się budzi i mamy ten blask, mamy to złoto, które może się rozlać na całe nasze ciało, na tego naszego pięknego awatara, który tutaj doświadcza, który ma być zdrowy, który ma tętnić życiem, który ma być radością i miłością. Gdybyśmy się z taką myślą budzili każdego dnia, że jesteśmy tym wschodzącym słońcem, jakie byłoby inne funkcjonowanie w ciągu całego dnia. Ale jeżeli wstajemy, tak jak ja, kochani, przez tamte ostatnie 2 dni, wstawałam od razu z tą myślą tego smutku, tego, <clears throat> to ten dzień też był inny. Tak mało było w nim radości, bo sobie nie dawałam prawa do tej radości. A teraz nawet jeżeli powracają te slajdy zapamiętane z tych ostatnich dni, to są to już, kochani, tylko wspomnienia. Wspomnienia, które mogą boleć później albo mogą być neutralne. Tak dużo się naumiałam o sobie. Nauczyłam się siebie znowu trochę więcej. No i co, nie warto było poczekać na ten blask, na te promienie, które się przedzierają. Witam Was w promieniach słońca. W 17. dniu mojej letniej przygody, mojej letniej transformacji, mojego letniego bycia ze sobą. Gdzieś się chowa to słoneczko.
Gdzieś się chowa. A, bo ja już przeszłam dalej. Tutaj jest ten prześwit taki piękny, bo ja już tam chciałam do tego tunelu, ale tam już to słoneczko gdzieś się gubi. Zobaczcie, jak zmienił się kolor na niebie. To są te momenty, które warto uchwycić, żeby zapamiętać. Daję sobie tę szansę zapisywać to dla potomnych i dla siebie. I zapisuję to we mnie, zapisuję to moje ciało. Uczę się tak wrażliwości i tego piękna. Uczę się być sobą każdego dnia coraz więcej. Uczę się kochać każdego dnia siebie coraz więcej. Tak, uczę się po prostu być. Po prostu być w tym wszystkim, co daje mi droga, co daje mi moje życie. Dobra, idziemy dalej. To słoneczko gdzieś tam będzie się przedzierało. <clears throat> A ja idę dalej, bo jak ono będzie już wysoko, to moja bluza będzie mi przeszkadzała, a ja pod bluzą nie mam nic, więc nie będę mogła jej zdjąć. Idę, dopóki <laughs> wyłazi to słoneczko teraz tam. A mówiłam, że się chowa. Wyłazi. Tylko ta strona kamery nie oddaje tego piękna. Tyle radości. Ja dzisiaj sobie nawet nie zrobiłam jeszcze zdjęcia. Tak to jest, jak się człowiek zachwyca tym pięknem tam właśnie, z przodu, z tyłu. Można się tak obracać i kręcić w koło. I zatańczyć walca na drodze. Walczyka, poleczkę. Mówią, że to ta złota godzina, tak, na robienie zdjęć. Już promienie słońca są widoczne. Ptaki, świerszcze, wszystko dzisiaj śpiewa. Wszystko śpiewa. Zaraz się będę odwracać i jak będę szła w tamtą stronę, to już słoneczko będzie prosto w twarz. Już czuję lipy, te wszystkie drzewa. O tam, kochani, o to wszystko. To raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 na tej drodze, bo 17 jest tam. 16, czyli co? 7. Pierwszy raz policzyłam te lipy, ale pachną, mówię wam. Już je czuć. Tam powiał taki, aj, jakie piękne słoneczko. O poranku, jak dobrze wstać i się obudzić i poczuć tę radość. <laughs> Ela mi napisała wczoraj pod filmem, uśmiałam się, jak mówiłaś, że pawica idzie w buraki. <laughs> Ta, w buraki. Poszła w buraki, ale też jak dokończyłam moje transformacje w tunelu, mówię, idę, zobaczymy, gdzie jest. A ona nie była wcale tak daleko. Nie była tak daleko. Teraz można by było sobie usiąść w zbożu.
Usiąść w zbożu, posiedzieć, pomedytować. Mam nadzieję, że dzisiaj moja ścieżka do jabłkowego sadu, ta droga, ta tutaj będzie spokojna. Nie będzie tyle tych aut, bo dzisiaj jest sobota. Idę poszukać. Idę w te miejsca, gdzie w zeszłym roku znalazłam czasznice olbrzymie, bo widziałam wczoraj na jednej z relacji u Marty, że one już zaczynają rosnąć, więc może i ja znajdę moją. Przepyszny grzyb, warto. Z rodziny purchawek. Przepyszny, smakuje jak prawdziwek usmażony na maśle. Bardzo dobra jest. Idę szukać siebie, szukać skarbów. Do jutra. Do jutra, do niedzieli. A dzisiaj 17. 17 dzisiaj i zgubiłam rachubę. Zgubiłam rachubę, ale nieważne, witam Was o poranku. W ten piękny, cudowny dzień. Ze słońcem, z radością, z kurwikiem wokół. Z tym czymś, co się budzi, kochani, w każdym z nas. I niech ten dzień będzie taki, jaki chcecie, żeby był dla Was. Albo taki, jaki wypłynie z podświadomości. I nie można się bać takich ciężkich doświadczeń, bo one nas wzmacniają, naprawdę bardzo nas wzmacniają. Przy okazji wysprzątana chata. Oj, no i te moje maszerowanie. Tak, 17 dzisiaj, tak sobie liczę w pamięci. 17. No to w tym 17 do zobaczenia w 18.